Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wyzwania z FIFA. Dzisiaj przed nami losowy draft. Jak widzicie, pewnie ostatnio też zauważyliście, bardzo często robię jakieś nowe składy, nowe wyzwania właśnie w drafcie. Dlaczego tak jest? Ponieważ tym trybem można tak fajnie się bawić, a nudne jest ciągle robienie składu B B V A albo B P L, albo próbowanie zrobić Bundesligę, która wyszła mi może dwa razy w życiu, a grałem tyle draftów już, że nawet nie jestem w stanie tego zliczyć. Także bawię się tym trybem, mam nadzieję, że wam się to podoba, każdy odcinek jest inny. Dzisiaj, tak jak mówiłem, losowy draft, rzucamy sobie kostką, e, od jeden do pięciu oczywiście to jest, e, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta karta. Jak wypadnie liczba sześć, wtedy mogę sobie wybrać tego, którego chcę. Także macie tutaj podgląd na moim telefonie, mam taką aplikację, dzięki której będę mógł sobie rzucać kostką. Teraz sobie klikniemy, zobaczycie jak to wygląda. O, coś takiego, także zamiast normalnego rzucania stwierdziłem, że zobaczymy jak to właśnie jest połączone z telefonem, bo być może przyda mi się to do kolejnego odcinka. Ci, którzy byli na live, już może trochę wiedzą, o co chodzi. Także przejdźmy sobie do wyboru formacji. Zanim jednak rzucimy kostką już tak oficjalnie po raz pierwszy, mam dla was dwie prośby. Osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, kliknijcie pod spodem subskrybuj. Dobijamy praktycznie do pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, które mają subskrypcję, a które nie mają subów, także naprawdę jest postęp, także dziękuję wam za to bardzo serdecznie. I oczywiście jeśli będzie dziesięć tysięcy lajków pod tym odcinkiem, kolejny odcinek z wyzwania z FIFA już niedługo w tym tygodniu. Także wybieramy formację, ja sobie losuję po raz pierwszy, oczywiście ten numer dwa jest nieważny. Mamy tutaj numer cztery, więc to będzie formacja pięć trzy dwa. O rany. No dobra, pora wybrać sobie kapitana, aż się boję, kto to będzie. Jest to numer, numer trzy, Suarez, dziewięćdziesiąt trzy overall. No ja go bym wybrał, na pewno z tych wszystkich zawodników właśnie wziąłbym Suareza. Zobaczmy, kostka się już kręci, a naszym ko- Jest! Tak jest, mamy numer sześć, Weah! Pięknie! Dobrze, że na Xboxie zrobiłem dzisiaj sobie drafcik, ale się cieszę. O, zobaczyłem, numer sześć, czyli ja mogę sobie wybrać zawodnika, którego chcę i oczywiście będzie to Weah. No dobra, pora na środkowego pomocnika ofensywnego, jest to numer jeden, Silva, e, Portugalczyk, aczkolwiek tutaj Gomez fajnie by się połączył. Aj, szkoda. Losujemy kostką, rzucamy od razu i mamy tu numer pięć, czyli Xhaka. No nie pasujesz mi tu, ziomek, za cholerę. No Weah będzie miał zawsze full zgrania, niech będzie. Rzucamy dalej kostką po raz kolejny i tym razem numer dwa Bruno. O, to jest dobre, chociaż Sergi Roberto byłby jeszcze lepszy, no ale Bruno będzie miał połączenie ze Suarezem. Pora teraz wybierać moich pięciu obrońców. Zacznijmy od lewej strony i jest to numer pięć, Gulam. No nie, nie pasujesz mi tu. Pierwszy z moich trzech środkowych obrońców to będzie numer cztery i jest to Miranda, nazywany przeze mnie czasem Phantom.
A no w sumie liga, liga ta sama, więc jakieś połączenie jest. Wybierzmy sobie drugiego środkowego obrońcę i tym razem to będzie numer dwa i jest to Godin. To mi się akurat podoba, bo będę mógł sobie go połączyć z ligą hiszpańską. I trzeci środkowy obrońca to będzie kto? Numer pięć. Czed... No nie, naprawdę. To akurat jest zły wybór, zły traf. Na prawą stronę obrony natomiast powędruje też zawodnik piąty tutaj w kolejności, czyli Debussy. Jedną zmianę sobie zrobię, na pewno będzie to tak. A co oprócz tego? No na razie nie mam pojęcia. Zobaczymy, jakich zawodników dostanę później. Wybierzmy teraz bramkarza. Mamy tutaj na kostce numer cztery, więc czwóreczka to też będzie Manuel Neuer Toty. A ja muszę wybrać Casillasa. Nie, <laughs> to boli. To naprawdę boli w tym momencie. No dobra, pora na ławkę rezerwowych, może tutaj będzie lepiej. Tylko raz trafiłem szóstkę na razie. Numer pięć, Sorrentino. Obok był Artur Boruc. Czy Sorrentino będzie lepszym wyborem? Tak jest, mamy tu połączenie z Mirandą, więc zgranie podskoczyło. No dobra, kolejny zawodnik to jest numer cztery i jest to Barzagli. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Zgranie sześćdziesiąt dziewięć, czy może być więcej? Może być. Może być siedemdziesiąt dwa nawet w tym momencie i to mi się podoba. Kolejny na ławkę rezerwowych powędruje Wendt. Oj, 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 ty mi się nie przydasz do niczego, więc losujemy od razu po raz kolejny. Nolito na lewą stronę. Czy Nolito by mi się tutaj gdzieś przydał? Wiecie co? Jakbym sobie go wrzucił tutaj, to zgranie już mam siedemdziesiąt osiem. Ale on ma tylko cztery zgrania. No dobra, jakimś cudem może to się uda połączyć fajnie. Kolejny za-, o, jest numer sześć i teraz wybieram tego, którego chcę. E, mamy tutaj z Ligi Hiszpańskiej kogoś, Valeron. On ma trzydzieści cztery pace'a, ale cztery na cztery. Z drugiej strony jest tutaj Antonio, który jest podobno bestią. Ajajajajaj, wiecie co? Ja chyba zaryzykuję i wybiorę sobie tego Antonio. Jeszcze dwóch rezerwowych mi zostało. Oj, numer pięć, teraz nie. Naprawdę, Falcao, Neymar był obok. Teraz mi się poszczęści, zobaczycie. Numer sześć, o, i mogę sobie wybrać kogo chcę. Um, tylko w sumie, <laughs> w sumie nawet nie wiem kogo wybrać. Mamy tutaj Zunigę, mamy Ansaldiego. A żadnego środkowego pomocnika nie mam, mam Candrevę, ale może jakiś obrońca. W sumie tak, jakbym Zunigę teraz sobie zabrał. Czy nie? Czy to mi się nie przyda? Nie, mamy tutaj Ferreirę. Kurczę, i tak źle, i tak niedobrze, no. Ale jest tutaj Ansaldi. Dobra, niech będzie ten Ansaldi. Niech będzie. Pora na ławkę rezerwowych, tą już taką głębszą i mamy numer jeden, jest to Tito, prawy obrońca z Ligi Hiszpańskiej. Patrzcie, jak ładnie pasuje. Kolejny zawodnik to z numerem czwartym jest Promes, więc teraz sobie tak szybko będę już wybierał, żeby tego nie przedłużać.
E, mamy numer dwa, Arkadiusz Milik Inform. Na ławkę rezerwowych na pewno w meczu. Może, może dostaniesz szansę, kto wie. Numer jeden, y, Stepanenko. Przydałby się Adrian tutaj, nie? Chociaż nie, z drugiej strony jest ok. Jest, nie mam co narzekać. Mam Weję, legendę, więc naprawdę zobaczymy, jak się będzie nim grało. I numer dwa, Leiva. Tak to wszystko wygląda. Dajcie mi chwilkę, ja sobie tutaj... Aha, jeszcze teraz wybierzemy sobie menadżera. To będzie numer cztery, B P L, menadżer, Anglik. Ok. Podsumowanie draftu póki co osiemdziesiąt siedem zgrania. Najlepszy to będzie Luis Suarez oraz Weja. Także dajcie mi chwilę, spróbuję to poukładać, zobaczymy, czy da się więcej zgrania wycisnąć i zaraz wracam. No dobra, skład jest gotowy, niewiele się zmieniło, mam dziewięćdziesiąt zgrania. Dałem sobie tutaj Leivę. E, słuchajcie, mógłbym dać tutaj tego Ansaldiego sobie. Zgranie w sumie się nie zmienia, ale wtedy ma więcej zgrania Gulam, tylko tak, Ansaldi ma zgrania cztery na tej pozycji, a Leiva ma tego zgrania siedem, także hmm, tak się zastanawiam właśnie, co tutaj wybrać i, i teraz w sumie nie mogę się zdecydować. Niby Ansaldi to inform. Wiecie co, zaryzykujemy i zobaczymy, jak będzie grał ten Ansaldi. Mamy tutaj dobrych zmienników, więc jak coś można ratować składem, także ja idę szukać mojego pierwszego rywala i gramy meczyk. Gram na koncie w ogóle, na którym wygrałem pierwszą ligę, więc w końcu będę mógł... <laughs> Ta, już jeden uciekł. No dobra, mamy skład naszego pierwszego rywala. Ja chciałem przedtem powiedzieć, że w końcu sobie zagram w strojach, które są dostępne tylko dla osób, które wygrały pierwszą ligę. Nawet spodobają mi się te stroje, chociaż ostatnio tak rozmawialiśmy sobie z Wibe, jak u niego byłem, że mogliby dodać jakieś inne rzeczy, mogliby dodać na przykład inny kolor tych strojów. One są takie same jak te macie w Team of the Week. Mogliby dodać jakąś edycję tych strojów, czy coś w tym stylu, no ale cóż, mamy takie jakie są i także coś jest za pierwszą, za pierwszą ligę. To są stroje, także wow, nagroda duża, tak one wyglądają. I z reguły właśnie ludzie wychodzą, nie chcą grać takich spotkań, tak widzieliście przed chwilą. No ale tym razem się udało, zobaczymy. Gramy meczyk. Piękne podanie do Suareza, no ale wątpię, że ucieknę Marcelo. Chociaż może uderzmy stąd po prostu. Aj, za mocno. Tak to nie wejdzie, troszkę lżej i dokładniej. Oj, oj, chyba będzie jeden zero. Pięknie to zablokował, nie wiem, czy to nie był Barzagli, ale naprawdę świetnie to wyszło. Zobaczmy jeszcze teraz będzie... Ajajajajaj. Ale błąd, błąd przy wybiciu i Weja wjeżdża w pole karne. Weja, dobry... Miałbym po-, miałem powiedzieć, że dobry zwód, no ale niestety mi to nie wyszło. Coś nie mogę wejść w ten mecz. Może wrzućmy tam na... Poprzeczka! To miała być wrzutka na Weję bardziej. Trochę mi to nie wyszło i trafiłem w pręcik. Norma.
Przedłuż i strzel. Ledwo to siadło, ale jeden zero, trzydziesta minuta spotkania. Luis Suarez strzelcem pierwszej bramki. Wiecie, co mnie wkurza w tej formacji? Że nie ma jakby... W tej formacji dla mnie jakby środek pola nie istnieje. W ogóle nie potrafię jakoś się rozgrywać, a to jest dla mnie naprawdę ważne, żeby w środku mieć zawodników, którymi coś mogę kreatywnego zrobić i żeby ich było tam widać, że tak powiem. A tutaj piłka trafia do napastników i moi pomocnicy się nie podłączają. Jest tylko ich dwóch w sumie. Ansaldi, patrzcie, jak ładnie wysunął, to powinno być dwa zero. Nolito! Moich dwóch pseudo środkowych pomocników teraz zrobiło naprawdę fajną akcję i w końcu zachowali się tak, jakbym chciał. Tak jak mówiłem przedtem, że od tego oczekuję od moich środkowych pomocników. Mamy dwa do zera w czterdziestej minucie. No, może będzie trzy zero Bruno, ale to obronił. Kogo ma? Alvesa ma na bramce? Tak mi się wydaje. Chyba tak. Ale piękne podanie do Nolito. Nolito. I poczekałem, aż obrońca nie będzie wiedział w końcu, co zrobić. Podszedłem sobie i mamy trzy do zera. Dobry początek drugiej połowy spotkania i wpuściłem tego Antonio na pomoc. E, zobaczymy, jak się będzie spisywał. Ale się przedarł Suarez, Suarez. Jeszcze w... Oj, to jest rzut wolny czy rzut karny? Wydaje mi się, że rzut wolny. A byłaby czwarta bramka, prawdopodobnie czerwona kartka, także będzie grał w dziesiątkę. No i zobaczmy jeszcze Weja, to powinien strzelić, no ma dobre strzały z rzutu wolnego. Weja nad poprzeczką. Pośpieszyłem się chyba. Przydałby się taki rage quit, byłby spokój. <laughs> Rage quit i przed nami drugie spotkanie, także szybko poszło, chociaż Weja trochę niewidoczny. Nolito man of the match. Antonio nie wiem jak gra, bo jeszcze sobie nawet nim nie pograłem, tyle co go wpuściłem, także no cóż, szukamy kolejnego rywala. No i mamy naszego drugiego przeciwnika, zobaczmy, oj, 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 oj. O kurde, jaki skład. O, pierwszy groźny strzał, Gareth Bale. W ogóle jak ktoś ma Bale'a, informa, to po prostu jak gram przeciwko niemu w drafcie, zawsze mam tak ogromne problemy z tym, żeby Bale'a upilnować, że to jest niesamowite. O, ale mi przywalił Cristiano Ronaldo z wolnego w słupek. Robi się coraz gorzej pod moją bramką, zaraz to się może skończyć straconym golem. No i Gareth Bale, tak? Dobrze mówię czy nie? Nie, to nie jest Bale chyba, ale jest jeden do zera. Co kolej, a to Luis Suarez, dwudziesta trzecia minuta, dobra wrzutka, ale nie spodziewałbym się, że aż tak dobrze z główki uderzy. Zobaczcie jeszcze raz, Messi wrzuca i Suarez, jak on to wykończył.
Weja, zobaczcie, Weja, co za odpowiedź! Jeden do jednego i na takiego Weja właśnie czekałem. O to chodzi. Oj, Weja się rozkręca, to mi się podoba. To mi się podoba, Weja. Aj, Gareth Bale. I w obronie, i w ataku. No co za bestia z tego informa jest. Piękne podanie do Nolito, ale nie przepchnie się tutaj. Kiko Casilla bez problemu łapie tą piłkę. Końcówka pierwszej połowy spotkania. W przerwie wydaje mi się, że powinienem wpuścić tego Antonio. Nie! Nie cierpię, jak tak piłka przechodzi. Skup się w obronie. Dobrze, złe podanie na szczęście. Dawaj, dawaj do Antonio. Zdąży, zdąży, tylko żeby to strzelił jeszcze Antonio. Obok słupka, dlaczego tego nie trafiłeś? Teraz, teraz Antonio, odwdzięcz się. Aj, dobrze. Już myślałem, że druga bramka stracona z główki, ale na szczęście dobra interwencja mojego bramkarza. Ale to uderzył. Kto to był? Gareth Bale. Złe wybicie. Nolito przy piłce. Nolito. Strzel to jeszcze jakimś cudem. Nolito! Jak on to zrobił? dwa do jednego, sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. O, Weja. Jeśli to się uda trafić w tej osiemdziesiątej piątej minucie. Nie, już byłem trzymany przez dwóch zawodników. Próbowałem jeszcze lobować, ale nic z tego. Chyba że teraz Bale się pomyli. Nie, dobrze podał. Myślałem, że jeszcze by się pomylił i sam na sam by było. A i Cristiano Ronaldo Toty na skrzydle jeszcze teraz ucieka. Super. Co się dzieje w końcówce tego spotkania? Ronaldo tylko bez faulu. Bez faulu, tak jest. Jeszcze Weja będzie w polu karnym. Weja! Jak mu to Gareth Bale odebrał, to ja nie mam pojęcia. Co robi Bale w ogóle w tym spotkaniu? Ciągle jest w obronie i ciągle mi odbiera piłkę skubaniec. Mamy koniec drugiego spotkania, udało się wygrać. Jak dla mnie man of the match to jest Nolito. Znowu świetny występ tego zawodnika. Także przed nami półfinał, no i jestem ciekaw, czy uda mi się dojść do finału i wygrać draft w dzisiejszym odcinku. Zaraz się przekonamy. No dobra, zobaczmy naszego rywala w półfinale. Jaki on ma składzik? Żadnego Toty? A wydaje mi się, że Messi, Toty albo Neymar wejdą z ławki. cztery trzy dwa jeden formacja. Ronaldo, Bale. <laughs> Znowu ten Bale. Bardziej się boję tego Bale'a niż Ronaldo, powiem wam. Weja, strzał z dystansu, pierwszy taki kontrolny dla bramkarza, może powinienem powiedzieć. No nie, <laughs> Gareth Bale. Dajcie mi już z nim spokój. W ogóle wpuścił Messiego. Jestem ciekaw, czy to jest Toty, czy nie. Tak podejrzewałem. Podobna bardzo bramka tą, którą strzelił mi Suarez przedtem. Teraz tracę bramkę po strzale z główki Garetha Bale'a. Dawaj, Nolito, dawaj. Słupek! Znowu byłby bohaterem tego spotkania Nolito. Znowu zacząłby dobrze. No możliwe, zobaczymy. Dopiero osiemnasta minuta. To się jeszcze może oczywiście wszystko zmienić, ale Nolito znów zaczyna dobrze, z mocnym akcentem. Oj, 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 co ja tym robię Mirandą? Nie, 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 ale misklik.
Cristiano Ronaldo, Team of the Year, dwa do zera. Czy tutaj trzeba coś więcej mówić? No dobra, postanowiłem spróbować troszkę czegoś innego. Arek Milik wchodzi na boisko i Antonio. Antonio na pomoc, Arek Milik na atak. Suarez cofnięty jako środkowy pomocnik, żeby bardziej takie longshotciki strzelać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No Milikiem wiadomo nie poskiluje, przynajmniej tyle wiem. No nie! Jaka wrzutka do Bale'a! Ziomek, szacun za tą akcję. Jak gość to dorzucił? Nie mam pytań. Jakimś cudem jeszcze strzeliłem na trzy do jednego. Aczkolwiek wiele farta w tej akcji. W ogóle Milik przeszkodził Nolito tutaj we wbiegnięciu w pole karne. Kto to strzelił? Antonio chyba, tak? Tak, Antonio. No Milik strzel to. Arek Milik, no nie! To powinna być bramka. Że teraz ja dośrodkuję i strzelę Weja obok słupka. No brakuje szczęścia teraz zdecydowanie. Gareth Bale i to jest po meczu cztery do jednego. Załatwił mnie. No i to jest koniec tego spotkania. Niestety odpadamy w półfinale. Zobaczymy za chwilkę, jakie będą paczki. I to jest zawodnik meczu. Cztery strzały, trzy bramki. Gareth Bale inform. Nie potrafię grać przeciwko tej karcie. Już wolę, jak ktoś ma naprawdę Messiego Toty niż Bale'a informa. Niesamowity jest ten piłkarz. No cóż, był lepszy, zdecydowanie grał lepiej ode mnie, także szczególnie ta bramka po wrzutce jak dla mnie niesamowita. Brakło trochę szczęścia przy wyniku trzy do jednego, kiedy miałem okazję, żeby strzelić na trzy dwa. Może tam by się jeszcze coś jeszcze zmieniło. No ale cóż, można sobie gdybać, idziemy otwierać po prostu paczki. Mamy paczuszkę Jumbo, zobaczmy, z samymi zawodnikami. Czy to konto będzie szczęśliwe, czy nie? W środku mamy Barzagliego. Myślałem, że to będzie Chiellini. A, no i to nie była paczka z samymi zawodnikami. To jest Gold Player Pack. I w środku mamy McCarthy'ego. No cóż, można i tak. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrybować, żeby być na bieżąco. Także trzymajcie się, na razie i piona.